Witajcie, kochani. Pogoda sprawiła mi dzisiaj bardzo miłą niespodziankę, ponieważ od 4:00 nad ranem zaczęło padać i pada taki systematyczny, drobniutki deszczyk. Spadło go już na chwilę obecną, łącznie z poniedziałkowym opadem 24 litry, więc ja bardzo się z tego cieszę. Postanowiłem mimo tego deszczu, postanowiłem wyjść, porobić coś w ogrodzie i źle się to dla mnie skończyło, ponieważ po godzinie czasu przemokłem do suchej nitki. Wstyd się przyznać, ale musiałem przebrać wszystko, łącznie z bielizną. Miałem wszystko mokre. W związku z tym, że nie mogę pracować w ogrodzie, postanowiłem, że w inny sposób spożytkuję ten dzisiejszy dzień i możecie się poniekąd domyślić z uwagi na to, że znajdujemy się w kuchni, że coś przygotuję w kuchni. Co to będzie? Póki co Wam nie zdradzę, ale będę musiał się ubrać i wyjść na podwórko, wyjść na zewnątrz po głównego gwoździa czy gwiazdę tego dzisiejszego odcinka. Próbowałem, przyznam się, że nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłem, więc nie mam swojego przepisu. Znalazłem coś w internecie, poszukałem w sieci, pogrzebałem. No i jak ja to zawsze robię, będzie to jakiś miks, coś wyciągnę z kilku przepisów, połączę to, zaadoptuję, nie wiem, pomiksuję, zobaczymy. Zrobię to po swojemu. Jak mi to wyjdzie, nie wiem, nie mam pojęcia, ale jeżeli jesteście ciekawi i gotowi na to, żeby być ze mną podczas tego dzisiejszego filmu, to zapraszam Was na dalszą część odcinka. I oto główna roślina tego filmu. Jest to rabarbar. Urósł już on do takiego stopnia, że trzeba przeprowadzić pierwsze żniwa. I to są tak naprawdę również pierwsze witaminki, które ja będę jadł. I wróciłem już z rabarbarem do domku. Teraz trzeba będzie go obrać. Odkroiłem liście, którymi podzieliłem się z moimi krówkami. I tak właściwie to tylko z jedną krówką, bo tylko Mućka, ta przewodniczka stada, tylko ona chwyciła, rzuciła się na te liście. No, rabarbar jest kwaśny. Kto nie wie, to rabarbar jest kwaśny, a ona tutaj je, żadna inna z tych jej towarzyszek nie chciała. Ona je i nie robi kwaśnej miny. A ja się biorę za obieranie rabarbaru. I tak przy okazji może jeszcze chciałbym pozdrowić tutaj całą obsługę ze sklepu Farbex w Łomża. Tam, gdzie często z Renią robimy zakupy, często przyjeżdżamy, tam jest bardzo miła obsługa, także bardzo wszystkich pozdrawiam. A szczególnie pewną panią, która ten oto fartuszek mi zaproponowała, z czego jestem bardzo zadowolony, także bardzo Panią pozdrawiam. No i tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, tu mam czarny pas, także to jest czarny pas zdobyty w mojej kuchni, także bardzo dziękuję Pani za to, że Pani mi zaproponowała ten właśnie fartuszek. A ja tak od słowa do słowa, ale biorę się za robotę, za obieranie rabarbaru, bo to jest taka skórka, którą trzeba zdjąć i za chwilę będę działał dalej, także włączę się, gdy już będę po tym zabiegu. Witajcie ponownie. Rabarbar został już przeze mnie obrany. Jest tutaj około 70 deko, także nie będę sobie żałował. To, co mi zostało z reszty, gotuję kompot. To będzie pierwszy kompot gotowany z tegorocznych warzyw, można tak powiedzieć. I tak podam Wam w skrócie składniki. Ja mam 6 jajek. To jest około 320 deko gramów, 320 gramów mąki. Mam wsypane tutaj dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Jest około 160 gramów cukru. Potrzebna będzie również kostka masła. Ja sobie ją trochę rozgrzałem, więc część masła mi się już rozpuściło. Jajka zostały wbite w całości. Wbijamy je. W moim przypadku jest to do garnka. I wsypuję cały cukier. Najlepiej, żeby to był jakiś drobny cukier bądź cukier puder, żeby łatwiej dało się go rozmieszać z jajkami. No i do tego będzie potrzeba do wymieszania. Potrzebny będzie mikser na wysokich obrotach. Także ja tutaj długo nie będę miksował, nie chcę Was zanudzać i za bardzo hałasować. I po kilku minutach mieszania, miksowania, było to około 6-7 minut, tak obstawiam, bo nie sprawdzałem, zrobiło nam się coś takiego, taka gęsta, gęsta piana. No i teraz trzeba, słuchajcie, dodać masło. Ono mi już troszeczkę tutaj stężało, że tu trzeba dodać teraz do tej masy, do tej piany masło. I znowu nie wziąłem drewnianej łyżeczki. Hałasuję. Ale to nic. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to. Dobrze, ja sobie to tak z grubsza wybiorę. No i tutaj według przepisu trzeba to na wolnych obrotach delikatnie wymieszać.
Mikser został odstawiony. A teraz przyszedł czas, żeby dodać mąkę. Mąkę z proszkiem do pieczenia. Ja sobie to przesypię do sitka i to tutaj rozmieszam. Mąka już jest dodana i teraz wykorzystuję drewnianą łopatkę, żeby to delikatnie wymieszać, tak żeby tej piany po prostu jak najmniej zniszczyć. To jest podobnie jak z ciastem na moją roladę. Gdy piana z białek, trzeba ją delikatnie wymieszać z mąką. W tamtym przypadku są to dwa rodzaje mąki, pszenna i ziemniaczana. Tylko że tam jest tej mąki naprawdę dużo, dużo mniej niż w tym przypadku. To jest 320 gramów. O, jeszcze się nie wymieszało. Krzysiu, mieszaj szybciej. O, zobaczymy, co to z tego wyjdzie, z tego eksperymentu. Tu ja poza przepisem jeszcze dodam pewne składniki. Będą to truskawki, niestety z kompotu z ubiegłego roku. Jeszcze świeżych nie mam, ale już sobie myślę, co będę robił, gdy pojawią się pierwsze owoce truskawek. Rabarbar. Jaki pyszny kompocik będzie. Już czuję ten zapach. O, ładnie się wymieszało. Trzeba będzie za chwilę przygotować blachę. Piekarnik nagrzać do 180 stopni, jeżeli z termoobiegiem do 170. Ja będę z termoobiegiem, więc ustawię sobie piekarnik na 170 i jesteśmy przy piekarniku. Ustawiam piekarnik. Tak jak mówiłem, góra, dół. No nie szalej. 170 stopni i grzejemy, a ja w tym czasie przygotowuję sobie formę. Foremkę mam już przygotowaną. Teraz przydałoby się przełożyć całą tą zawartość do formy. Co niniejszym czynię. No mam nadzieję, że o czymś nie zapomniałem. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No i teraz trzeba to równomiernie rozłożyć, rozprowadzić po całej formie, żeby to doszło Po rogach. No i coś mi to nie wychodzi, ale to nic. Będę się posiłkował dwiema łopatkami. To nic. No i teraz trzeba byłoby pokroić rabarbar w drobne paseczki, drobne takie kawałki, żeby go sobie tutaj poukładać. Ja jeszcze będę chciał, tak jak mówiłem wcześniej, jeszcze tutaj truskaweczek włożyć. Nie wiem, czy nie włożyć ich teraz i przysypać rabarbarem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ależ on jest soczysty, ten rabarbar, taki świeżutki, młodziutki, pachnący, aromatyczny. Rewelacja. No i przede wszystkim zdrowy, ekologia. Wiem, co jem, co dla siebie sam uprawiłem, przygotowałem. I to kocham najbardziej. Wszystko ze swojego ogrodu. Wszystko ze sobą współgra. No i przede wszystkim wygoda. Wychodzę sobie do ogródka, biorę co mi potrzeba. Czy to natka pietruszki, czy szczypiorek, czy ziemniaczek, czy marchewka. To jest po prostu wygoda. Mam blisko. Wychodzę i biorę. Się nie zastanawiam, co dzisiaj kupię, czy będzie w promocji, czy nie. Piekarnik już się nagrzał, co zasygnalizował. Ja mam rabarbar już pokrojony częściowo. Tu sobie pozwoliłem wrzucić kilka owoców z kompotu truskawek. I trzeba teraz na grubo. O, Krzysiu, nie rozrzucaj. Nie bądź taki rozrzutny. Kilka tych na grubo tu rozłożyć dobrze. Nie wiem, czy robię dobrze, czy coś zepsułem, czy coś zepsuję. Okaże się w trakcie. Mam nadzieję, że ta forma nie była za mała. Nie jest za mała. No, rabarbaru wyszło sporo. Nie wiem, czy dobrze, czy tak ma być. Wszystkiego nie skroiłem. Jeszcze tutaj mam na talerzyku. Porozkładam. O, to będzie taka warstwa solidna. Teraz zobaczymy, włożymy go do piekarnika, zobaczymy, co się będzie działo. Może za dużo. Może coś zepsułem, się okaże. Może nie wyglądam, ale lubię ciasto. Dobra, myślę, że to wystarczy. Czyli to zostawiam. Na razie póki co zostawiam. Wkładam do piekarnika, czyli już tutaj nic więcej nie dodaję. Wkładam do piekarnika i to jest około 45 minut. Ma się piec na środkowej półce przy 170 stopniach przy termoobiegu. Jeżeli ktoś nie ma termoobiegu, ustawia sobie temperaturę o 10 stopni wyższą, czyli 180 i czas jest taki sam.
Witajcie, witajcie już na samym końcu. Ciasto mi się upiekło. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Trudno mi powiedzieć. Ostatecznie zdecydowałem się dołożyć tą pozostałą część rabarbaru, więc jeszcze posypałem to na wierzchu. Delikatnie to popruszyłem cukrem, ale myślę, że trochę za późno. No i zaistniała taka sytuacja, słuchajcie, że tutaj jest to takie miękkie. Ta woda z tego rabarbaru w wyniku pieczenia wydostawała się i po prostu zwilżała to ciasto, więc ja go troszeczkę dłużej piekłem, nie wiem, około 50 minut, więc no zobaczymy, przekroję go później, rzucę na miniaturkę, zobaczę, co z tego wyjdzie. Cokolwiek by nie wyszło, słuchajcie, to będzie to na miniaturce. A teraz będę się powoli żegnał i tak jeszcze może nawiążę do tego, do tych waszych komentarzy, do tych waszych ciepłych słów, do tego, że przypominacie mi czasami, że to ja pomogłem wam w pewnej sytuacji, pewnej sprawie. I teraz tak też czytam taki komentarz, przeczytałem pod wczorajszym filmem, gdzie tam jest wyraźnie powiedziane, że dobro wraca. Nie wiedziałem, że wróci tak szybko i w takiej formie, dosłownie w taki sam sposób ktoś mi napisał i jak ja zawsze tłumaczę niektórym osobom, że na przykład to chodziło o to, żeby pomóc komuś, najpierw pomóżmy sobie, żebyśmy mieli siły pomagać innym. To był taki komentarz. A ja dzisiaj z wami się żegnam. Dziękuję wam, słuchajcie, za ten czas, za te wszystkie ciepłe komentarze, za życzenia. Jeszcze raz dziękuję wam za życzenia, za prezenty, bo też robicie mi, tą swoją obecnością robicie mi swego rodzaju prezenty. Także za wszystko wam serdecznie dziękuję. Piekarnik się chłodzi, a ja jestem rozgrzany do czerwoności, bo tyle co dobra, tyle ciepła, które ja dostaję od was, po prostu musi mnie motywować, musi mnie grzać, musi mnie kierować, żeby iść w tym jednym dobrym, właściwym kierunku. Dziękuję wam jeszcze raz. Trzymajcie się i do następnego razu.